Pytanie numer jeden. Jak wytłumaczyć dorastającemu dziecku, które traci swą dziecięcą naiwność, że Bóg naprawdę istnieje? Jakich użyć argumentów?
Dorastającemu dziecku.
Tak.
To jest ile tak, dwadzieścia pięć lat? Ja myślę, że najważniejsze w tym tłumaczeniu jest pokazywanie dziecku, jak Bóg jest ważny w moim własnym życiu. To znaczy, trzeba nie na pokaz, ale w sposób y, prawdziwy modlić się, chodzić do kościoła, pokazywać, że to jest dla mnie istotne w niedzielę. I, ty, i chyba to jest najważniejsze. A reszta przyjdzie sama. To znaczy, dorastający młody człowiek jest bardzo wyczulony na, najpierw na świadectwo życia i potem na prawdę. Więc jeśli widzi prawdziwe zachowanie swoich rodziców, to ono go pociąga. I chyba tyle na ten temat.
Pytanie drugie. Czy jedzenie mięsa w piątek to grzech?
Yy, tak, ale stopniowany. To znaczy, po pierwsze są takie sytuacje, yy, że może nawet trzeba zjeść. Ktoś mi przypominał kiedyś taką historię, że o, poszedł na pielgrzymkę i zostały mu na drugi dzień kanapki z kotletem. Ten drugi dzień to był piątek. Wybór był między zjedzeniem tych kanapek albo wyrzuceniem ich do kosza. Więc jak macie wyrzucać jedzenie do kosza, to proszę je zjeść. Tak samo może się zdarzyć, że będziecie gdzieś w gości i jedyne potrawy, jakie znajdą się na stole, będą mięsne. Niekoniecznie od razu musicie powiedzieć gospodarzom, że są heretykami, banzwołami i gangsterami. Pamiętajcie, że wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych jest jedną z form ascezy. Jeśli musisz zjeść mięso, no to wtedy na przykład daj jałmużnę tego samego dnia. Oczywiście jeśli ktoś raz czy drugi złamie post piątkowy, to jeszcze nie jest grzech ciężki, ale lekceważenie piątku z definicji, czyli lekceważenie dni, które Kościół nazywa pokutnymi, byłoby na pewno poważnym grzechem. Tomasz, jak się nie zgadzasz, to mów.
Nie no, zgadzam się.
No dobrze.
Będzie pytanie o posłuszeństwo.
Nie, dawaj.
Albo od razu do tego przejdźmy. Pytanie numer trzy. Jak rozumieć posłuszeństwo a propos?
No prosto, ja rozkazuję, a ty wypełniasz.
Myślę, że dobrze jest zrozumieć przez przeciwieństwo. Czasami łatwiej się rozumie jakąś cnotę, jeśli sobie człowiek uświadomi jej przeciwieństwo. U świętego Benedykta w regule jest taki rozdział wstępny, gdzie on mówi, że najgorszymi mnichami są tacy, którzy słuchają tylko samych siebie. Tylko samych siebie. Czyli można sobie wyobrazić takiego człowieka, który jest takim sobie panem i idzie zawsze wyłącznie za tym, czego on chce, co się jemu podoba i co mu jego wola podpowiada. Przeciwieństwem takiej postawy jest posłuszeństwo, to znaczy rezygnujesz z własnej woli na rzecz wspólnoty Pana Boga. Posłuszeństwo nie oznacza, że zwalniasz się z osądu sumienia. Człowiek musi być posłuszny zawsze jako człowiek, czyli w każdym swoim czynie, w każdej swojej decyzji, w każdym swoim akcie postępuje moralnie, czyli zgodnie z własnym sumieniem. Jeżeli dostaję polecenie, które jest w sprzeczności z moim sumieniem, to powinienem o tym powiedzieć przełożonemu. No to chyba tyle.
Idziemy dalej. Pytanie, myślę, że z zakresu antropologii, bioetyki,
Wow, wow, wow.
teologii.
Co ja, biedny historyk, mogę?
Brzmi następująco.
No.
Pan Bóg, stwarzając człowieka, następnie tchnie w niego duszę. Co się dzieje przy zapłodnieniu in vitro?
Dzieje się to samo, to znaczy, kiedy zaistnieje zarodek ludzki, to w nim jest obecne też życie Boże. Nie ma innego momentu w rozwoju człowieka, który można by wskazać jako początek obecności Boga w człowieku, życia duchowego w człowieku. To, co duchowe i to, co cielesne, materialne, fizyczne, jest w człowieku powiązane, więc niezależnie od tego, w jaki sposób dochodzi do poczęcia człowieka, tam, gdzie jest człowiek, tam jest także dusza. Dalej.
Jak przekonać matkę dwójki małych dzieci, by nie wracała do ich ojca, który ją samą i jej dzieci bił i która już dwa razy uniknęła śmierci z jego rąk, gdy wydaje się, że sama miłość do niej i troska o nią to za mało. A inni wciąż mówi, mówią, ona jest stracona, wróci do niego.
Ja myślę, że zamiast przekonywać, to najpierw trzeba słuchać każdej takiej sytuacji człowieka, który cierpi. Ta sytuacja, podejrzewam, jest trudniejsza dla tej matki niż dla osób, które chcą jej podpowiadać to czy tamto. Zacząłbym od słuchania, zacząłbym od y, pomocy konkretnej, a potem być może w tej pomocy będzie potrzebny taki moment, żeby się to małżeństwo, nie wiem, zdecydowało na separację, ale to jest zawsze jakaś ostateczność. Więc tu nie ma zasad ogólnych, tu trzeba patrzeć na, na konkretną sytuację. Więcej nie mogę powiedzieć, to jest bardzo konkretne pytanie, jednocześnie abstrakcyjne, to znaczy trzeba by było znać tę sytuację, znać tę osobę, znać jej męża, wtedy można coś radzić i to też myślę nie od razu, tylko po jakimś czasie.
Teraz z zakresu historii.
O, to będzie kompromitacja.
Ale pytanie będzie o przyszłość.
No.
Jak widzi przyszłość Kościoła katolickiego w Polsce nasz arcybiskup za trzy miesiące, za trzy lata i może za trzydzieści lat? Jak wielu z nas już nie będzie?
To jest pytanie nie do mnie, tylko do was. Albo najlepiej do nas. Ja uważam, że Ewangelia jest przed nami. Kościół jest przed nami, nie za nami. Że nie ma co wpadać w taką nostalgię, która mówi, że prawdziwy Kościół już był, chrześcijaństwo to już było, a teraz tylko trzeba się ładnie, bezboleśnie zwinąć. Nie widać powodu, żeby tak robić. I wierzę, że Duch Święty bardzo ożywia Kościół w Polsce, przynajmniej ten Kościół trochę znam. Byłoby fajnie, gdybyśmy w tym Kościele przyjęli taką zasadę nie tyle dodawania, co mnożenia. Co by to miało znaczyć? Że na przykład Paweł, ksiądz Paweł, ile nas idzie w pielgrzymce? Tu, no.
Ksiądz Paweł mówi, że nas jest w grupie trzysta czterdzieści. Dodawanie polegałoby na tym, że ksiądz Paweł namówi jeszcze czterdziestu innych i w przyszłym roku będzie trzysta osiemdziesiąt. A mnożenie polega na tym, że każdy z was zakłada małą grupę, która liczy po trzysta czterdzieści osób. I wtedy pielgrzymka łódzka rozrasta się w tempie niewyobrażalnym.
Potęgowanie.
Mnożenie jest lepsze niż dodawanie. Czyli mówiąc inaczej, Kościół na przykład jest bardzo prężny w małych grupach, nie? Można należeć do małej grupy dziesięcioosobowej i w którymś momencie warto pozwolić się uwolnić i stworzyć nową grupę. Daj Boże też dziesięcioosobową. Wtedy jest mnożenie. Możecie dodać dziesięć osób, ale możecie każdy pomnożyć razy dziesięć. Wtedy nie ma dwudziestu nowych, tylko jest setka nowych. I tak Kościół powinien się rozwijać. Ja myślę, że będzie.
Jeszcze lepiej potęgować.
Tomek jest młody, idzie na całość. No dalej.
Pytanie z dziedziny Pismo Święte.
A mogę przerwać? Ja przerwę na chwilkę, wiecie co, bo się strasznie rozjechaliśmy. Zejdźcie proszę jeszcze raz z chodnika. Powtarzam, chodnik nie jest dla ludzi teraz, dobra? I naprawdę idźmy czwórkami, bo zobaczcie, zrobiliśmy się taka po prostu nerka gruba. Cztery, cztery, po cztery osoby w grupce i łapiemy kabelek, bo zaraz nam się będzie tarzał. Pozdrawiamy mieszkańców Ksawerowa, siostry karmelitanki.
I pozdrawiamy policjantów.
I ja pozdrawiam prywatnie moją siostrzyczkę, która jest w stanie błogosławionym.
Aha, aha. O, brawo.
Uuu, to właśnie. Mm, to i siostrunia. Jak tam żyje?
Proszę patrzeć na prawo, na prawo teraz.
Dobrze, to w takim razie powoli ruszamy. Czwóreczkami proszę kabelek i wracamy do pytań.
Ale pozdrawiamy panów policjantów na lewo, machamy tam. Niech żyją. Że nam pomagają. Tomek.
Dziedzina Pismo Święte. Dlaczego Pan Jezus po zmartwychwstaniu nie pozwolił się dotknąć świętej Marii Magdalenie, a świętemu Tomaszowi pozwolił, a nawet do tego zachęcał?
No, różnica była taka, że Maria Magdalena w niego wierzyła, a Tomasz nie wierzył. Ja myślę, że Pan Jezus każdego traktuje osobiście i każdemu daje to, czego on aktualnie potrzebuje. Więc y, ta niewiara apostoła Tomasza, tak napisał święty Grzegorz Wielki, więcej nam daje niż wiara pozostałych jedenastu.
Bardzo jest ważny ten moment dotknięcia Jezusa przez Tomasza i taka jego intencja dotknięcia ran Pana Jezusa. Tomasz nie tyle chciał dotknąć samego Jezusa, co dotknąć miejsca gwoździ i włóczni. Myślę, że wiecie, jak papież Franciszek to interpretuje. Bardzo często ten tekst przytacza, mówi, trzeba dotknąć ran Jezusa zmartwychwstałego. Jezus żyje, ale ma rany. Jezus żyje w Kościele, ale w Kościele żyjąc ma rany. To są ci w Kościele z nas, którzy są głęboko poranieni, zmarginalizowani, którzy są ubodzy, którzy są sponiewierani, którzy są bezdomni, którzy są imigrantami, którzy są czasem e, cierpiący z powodu swoich nałogów. Ta pierwsza pokusa nasza to jest, żeby ich nie dotknąć. Nawet jak mu pomagasz i dajesz mu kawałek pieniądza, to najlepiej byś to robił przez chusteczkę, żeby tylko nie dotknąć się takiego człowieka. Pan Jezus mówi, dotknij moich ran. I taki, taki jest wykład papieża Franciszka, tego dotykania ran przez świętego Tomasza.
Teraz może ksiądz arcybiskup trochę uchyli rąbka tajemnicy. O życie prywatne będzie pytanie.
Ło, te są najlepsze.
Jak wygląda, jak wygląda zwykły dzień arcybiskupa? Zwykły.
Nie ma takich.
Są takie? Nie ma.
Każdy jest inny. Staram się o jedno, żeby każdy mój dzień się zaczynał rano od tego, że wchodzę do kaplicy, którą mam przez ścianę. Wystawiam sobie Pana Jezusa
Księdza do Częstochowy można podać?
i,
Bóg zapłać.
no i siedzę z Nim. Zmówiwszy najpierw brewiarz, chcę z Nim tak siedzieć przynajmniej godzinę. Czasem nie wychodzi, ale taki mam, takie mam w sobie głębokie pragnienie, żeby każdy dzień tak się zaczynał, a potem już jest zawsze inaczej. Ale jeśli jest ta godzina, to z reguły potem jest dobrze. A jakby jej nie było, to powiedziałbym, że jest różnie.
Mhm.
No i to, co pewnie łatwo się domyśleć, w każdym dniu najważniejsze dla mnie to jest przeżyć Eucharystię. Tak nieraz mówię do siebie, jak już odprawię mszę świętą, że dzisiaj to i tak już nic większego nie zrobię, więc nie ma się co szarpać. No dalej.
Pytanie ad hoc.
Ad hoc. Hmm.
Co symbolizuje krzyż, który ksiądz arcybiskup nosi na piersiach? Prezentacja będzie na postoju. Nie trzeba się odwracać teraz.
Ja mam kilka krzyży pektoralnych. Ten, który mam na sobie dzisiaj i wczoraj, to jest krzyż, który mi sprezentował taki biskup bliźniak, bo byłem święcony na biskupa razem z franciszkaninem, biskupem Damianem Muskusem, to jest pomocniczy biskup diecezji krakowskiej. On jest franciszkaninem, więc kiedyś mi podarował krzyż, który się nazywa franciszkański. Taki krzyż w kształcie litery T. Święty Franciszek był człowiekiem, powiedziałbym, mistyki krzyża. Myślę, że wiecie, że na końcu życia, się dwa lata przed śmiercią, Franciszek dostał stygmaty, więc ta jego miłość do Chrystusa ukrzyżowanego odbiła się na jego ciele. Ale zanim otrzymał stygmaty, to miał takie pragnienie, żeby się ubrać w krzyż. I jak przyjrzycie się krzyżowi Franciszka, to to jest taka suknia franciszkańska rozłożona. A ta suknia właśnie jest skrojona w postaci, w formie krzyża. Taka była, takie było marzenie Franciszka, żeby się ubrać w krzyż Pana Jezusa. Jest wiele rekonstrukcji tego, jak wyglądał rzeczywisty krzyż Pana Jezusa, czy jak wysoko ta belka poprzeczna była powieszona na pionowej. No i są też tacy archeologowie, którzy pokazują, że ta górna belka po prostu była od góry przybita do pionowej i wtedy właśnie tworzyła taki kształt litery T. No i ten kształt Franciszek umiłował dla powodów, które już powiedziałem. Jak się na siebie wkłada tak zwaną tałkę, to się wkłada krzyż bardzo wymagający. Bo to jest takie pragnienie, żeby ubrać się w krzyż Jezusa. I to tyle.
Może krótki przerywnik muzyczny.
Może być nawet trochę dłuższy.